Flynn Fisher,
Flynne Fisher.
your skills and personality are being sadly wasted in this den of imbecility.
Żal patrzeć, jak twój talent i osobowość marnują się w tej norze głupców.
Like it or not, this here's the only bullet I got.
Nie wiem, czy mam coś oprócz niej.
What is that?
Co to?
The future.
Przyszłość.
Just give me that.
Dawaj.
I promise not to tell anyone,
Nikomu nie powiem.
but you almost look happy.
Ale prawie wyglądasz wesoło. Jasny gwint. To tak zwany peryferal.
You're inside what they call a peripheral.
Co to znaczy?
What do you mean?
You think this is a game,
Że to nie gra,
but it's real.
tylko rzeczywistość,
It just hasn't happened yet.
która jeszcze nie nastała.